Ostrzeżenie. Ten odcinek nie jest przeznaczony dla ludzi o słabych nerwach i o wysokim poczuciu estetyki. Zawiera błędy, niedociągnięcia oraz chamskie, prostackie i płytkie żarty, których nie będę tłumaczył, co oznacza, że możliwe, że połowy z nich nie zrozumiesz. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Bonjour, twoja mać, witam Cię w 15. części najdziwniejszego programu o autopucownictwie w Polsce. W tym odcinku dowiesz się m.in. co nasz dzisiejszy bohater ma wspólnego z Polonezem, dlaczego nie udało nam się dokończyć tego samochodu do końca i dlaczego do pracy przy tej francuskiej jedenastce musieliśmy zaangażować dodatkowe rączki. Także bez zbędnego pierdolenia zapraszam Cię do oglądania tego odcinka. By porównać zakup tego egzemplarza do jednego słowa, z pewnością takie słowo należałoby wymyśleć na nowo, bo słowo chujnia, które pojawia się w każdym odcinku, nie oddaje tego, co masz przed oczami. Słowo szrotozombi byłoby znacznie bliższe. Dzisiejszy odcinek będzie podróżą w głąb mechanicznego upodlenia, w sam środek automotoryzacyjnej onkologii, bo oto Renault 11 z 1988 roku, które przez ostatnie 7 lat kisiło się w niemieckim komisie zarządzanym przez rodowitego Berlińczyka imieniem Tarkan. Oto symbol myśli technicznej i braku jakiejkolwiek ambicji. Pojazd tak nudny, że nawet nalot w kolorze wiewiórki wolał obejść go szerokim łukiem. Auto zostało porzucone na lata, bo jego poprzedni właściciel umarł od szoku spowodowanego tym, że przejechał się Mercedesem 190 swojego sąsiada i zobaczył, że auto ma na przykład taką funkcję jak przemieszczanie się z miejsca A do miejsca. Co prawda Tarkan podczas rozmowy telefonicznej użył delikatnie brzmiącego zwrotu Gut Auto, sehr gut, kleine Problem, aber fahren, fahren. Tyle, że auto ma jeżdżenie lub nawet odpalenie mniej więcej tam, gdzie każda dziewczyna ma przeciętnego kasztana, czyli w dupie. W czasie, w którym to auto odpoczywało na niemieckim placu, można było nakręcić nową serię filmów Taxi. Bo ten wrak nie był odpalony tak długo, że zdążyłby wystąpić jako stażysta na tle Peugeota 406.
Widziałeś to cacko? To mój.
Jeżeli chodzi o to, co mogliśmy znaleźć pod maską, oprócz pieca, w którym nie tylko nie da się upiec żadnego chleba, to nie można nawet również ogrzać łapek. Oto 1,7 litra najczystszej motoryzacyjnej impotencji. Z tym, że słowo najczystszej pasuje tu tak bardzo jak słowo uczciwe do dowolnego polityka. To, co tu mamy, to nie jest napęd. To jest manifest francuskiej objętości, bo gdy był sprawny, w teorii miał troszkę ponad 70 koni. Chociaż bardziej to były osły, które bardziej wolały drzemkę niż robotę. Całość zresztą wygląda trochę tak, jakby mechanik w 96 powiedział: naprawię to później i do dziś się nie pojawił. Aby jednak ten dalszy syf, i nie mówię tu o swojej narracji, miał w końcu swój kres, przejdźmy, a raczej przejedźmy do garażu, aby to francuskie gówno poddać temu, czego oprócz naprawiania samochodów również nie potrafimy, czyli czas na autopucownictwo i historię antysukcesu tego modelu.
Jest rok 1983. Paryż. We francuskim biurze projektowym Renault oprócz eleganckich krawatów, szlugów w popielniczkach, filiżankach wypełnionych kawą czarną jak sumienie księgowego, leży sobie pełno kartek z rysunkami aut, które wyglądają jak żywcem wyciągnięte z kreskówek. Francuzi rozemocjonowani nowymi regulacjami dotyczącymi przerw na lunch i możliwością spożywania wina na zebraniach postanawiają stworzyć coś, na co jeszcze nikt nigdy nie wpadł. Mianowicie auto dla ludu. Chuj, że Volkswagen wpadł na to wiele lat temu, ale może nie zauważyli, bo nie mieli wtedy dostępu do internetu, którego nikt jeszcze nie wymyślił. To znaczy istniał ARPANET już od końca lat 60. Dobra, nieważne. Renault 11 to był hatchback, który miał podbić Europę, ale skończył jak obietnice wyborcze. Szybko został zapomniany.
Nie pamiętam tej wypowiedzi, ale ona ma swój logiczny, naukowy sens.
Na targach motoryzacyjnych w Genewie zebrali się wszyscy. Od inżynierów z gulułazami w zębach, po dziennikarzy, którzy udawali, że nie widzą, jak Francuzi znowu zapomnieli o jakości wykonywania aut. Ktoś mógłby spytać, dlaczego akurat Genewa? Otóż Francuzi doskonale wiedzieli, że w Szwajcarii nawet jeżeli coś eksploduje, to i tak o tym nikt nie powie, bo wszyscy są neutralni. Renault 11 wyglądało jak wynik niechcianej ciąży Renault 9 i nadziei, że hatchback to przyszłość. Auto było tak aerodynamiczne jak lodówka i tak pełne innowacji jak scenariusze filmów Luca Bessona po trzeciej części Taxi. Co więcej, samochód był tak rewelacyjnie wykonany, że jego plastiki trzeszczały jeszcze na etapie prezentacji. Skrzynia biegów chodziła z precyzją francuskiej polityki zagranicznej, czyli w przeróżnych kierunkach. Za projekt tego ustrojstwa odpowiedzialny był Robert Opron, człowiek, spod którego piór wyszły takie legendy jak Citroën DS, czy też inny legendarny model CX. Zaś po przejściu w 1975 roku do Renault dostał zaćmienia i zapomniał, że auta, aby wyróżniać się, powinny mieć jeszcze to coś. Między innymi dzięki temu stworzył on chociażby model 9 czy Fuego. Zarząd Renault pomyślał, że skoro chłop potrafił zrobić coś pięknego, to niech teraz zrobi coś taniego. No i zrobił. Tyle, że wyszło auto, które wyglądało, jakby Opron rzucił rysunki na podłogę i powiedział:
A jebać to, idę po bagietkę, a później do Giselle.
Firma chciała stworzyć nowoczesnego, wygodnego, jak na Francuza przystało, hatchbacka dla klasy średniej, który będzie konkurencją dla Volkswagena Golfa, Forda Escorta czy Opla Kadetta.
Krzychu, kadetem teraz!
Planowali auto, które będzie jednocześnie przestronne, oszczędne i dynamiczne. Brzmiało to jak obietnica orgazmu od typowego kolesia z Tindera z problemami z wczesnym wytryskiem. Dużo gadania i mało efektów.
Wrażenia ludzi były przeróżne. O ile francuscy dziennikarze piali z zachwytu, krzycząc o nowoczesnym designie, to Brytyjczycy i Niemcy byli bardziej łagodni w ekscytowaniu się i opisali, że jakoś wygląda. Z kolei klienci mówili, że przynajmniej jest tani. A mechanicy z kolei ze spokojem stwierdzili, kurwa, znowu jebane Renault. I tak auto, które miało zmieść konkurencję z planszy, zmiotło. Tyle, że samego siebie. Jeżeli ten model miał być odpowiedzią na Golfa, to było to tak dobre posunięcie, jakby Louis de Funès obsadzono w roli Jamesa Bonda. Dużo chaotycznego biegania, krzyków i finał, w którym wszystko się rozpierdala.
Tak jakby w filmach z Jamesem Bondem wszystko się nie rozpierdało w ostatnich 7 minutach.
Jednak jest kilka elementów w tym modelu, które w porównaniu do konkurencji można nazwać absolutną innowacyjnością.
Z tym, że jest małe ale.
Jedenastka oferowała wersję z elektroniczną deską rozdzielczą, cyfrowe zegary jak w statku kosmicznym i dodatkowo syntezator mowy. Auto gadało, informując o takich rzeczach jak niezapięte pasy czy otwarte drzwi. Bo przecież z pewnością każdy marzył o samochodzie, który będzie go pouczał niczym wredna teściowa. Problem w tym, że działały równie dobrze jak plan Napoleona na podbój Rosji, czyli do pierwszego mrozu. Po drugie, Renault twierdziło, że jedenastka to nowoczesny hatchback. Tyle, że z tak genialną aerodynamiką, że przy 100 km na godzinę miał opór powietrza porównywalny do sceny pościgu w Goście Goście, gdzie średniowieczni rycerze próbują prowadzić samochód. Kolejną innowacją było, uwaga, uwaga, turbo. Wersja Renault 11 Turbo miała aż 115 koni. Tyle, że turbolak był tak gigantyczny, że mógłbyś zrobić popcorn do obejrzenia filmu o żandarmie, zanim cokolwiek wydarzyłoby się pod maską. Ale jest coś, czego absolutnie nie można odmówić francuskiemu hatchbackowi. Jest to oczywiście komfortowe zawieszenie, które było niesamowicie miękkie i wygodne. Oczywiście przede wszystkim na papierze. W teorii przy szybszej jeździe przechylało się jak Jean Reno po trzech butelkach wina.
Jeżeli chodzi o przyczyny antysukcesu tego modelu, bo te informacje, które wymieniłem do tej pory, z pewnością się do niego nie przyczyniły.
Jakość wykonania tego auta była jak dialogi w filmach Luca Besson. Dziwna i totalnie niespójna. Plastiki wewnątrz były twarde jak bagietka zostawiona na słońcu przy tylnej szybie, która kurwa rozgrzewała to auto do 180 stopni, a tapicerka odpadała szybciej niż morale wojsk francuskich w 1940 roku. Ale żeby nie było jedynie cudownie wewnątrz auta, z zewnątrz do auta nalot w kolorze wiewióra przyklejał się mocniej i szybciej niż imigranci we Francji do socjali. Gdyby ten samochód był człowiekiem, musiałby codziennie smarować się olejem z kokosa i dwa razy dziennie modlić się do świętej antykorozji z La Salette. Jeżeli ktoś kupił jedenastkę na początku lat 80., pod koniec 87 mógł sprawdzić na szrocie, czy sprzedadzą mu jego własny samochód na żyletki.
Zresztą skoro wnętrze było lipne, a blacha z gównolitu, to przecież nic więcej już nie mogło być złe.
Otóż kurwa niespodzianka. Mieliśmy tu jeszcze elektronikę z piekła rodem.
Jeżeli jedenastka miałaby sequel, to mógłby się nazywać Elektroniczny Kabaret. Elektronika była w nim trochę jak loteria.
Ajajaj, używanie tego słowa w internecie może się skończyć wycieczką do Szczecina.
Losowo przestawało w nim wszystko kurwa działać. Światła gasły podczas jazdy nocą? Oczywiście. Światełka w środku zapalały się przy wjechaniu w dołek?
Jeszcze jak?
Zegary nagle wskazywały dyskotekę kontrolek?
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Wszak nie można jeszcze zapomnieć o jednym dość ważnym w samochodach elemencie. O jednostkach napędowych. Tu mieliśmy genialny wybór pomiędzy impotencją a problemami psychicznymi. Francuzi w latach 80. mieli do wyboru dwie drogi. Znaczy, dróg mieli więcej, w sensie, dobra, nieważne. Albo zrobić solidne, niezawodne jednostki napędowe, albo opracować gamę silników, które przypominałyby bohaterów francuskich filmów. Zmęczone życiem, flegmatyczne i gotowe na kapitulację w najmniej oczekiwanym momencie.
Jak się zatem domyślasz, wybrali bramkę numer 2.
Oto pełna gama jednostek Renault 11, od tych, które ledwo zipały, aż do tych, które też były wolne. Silnik o pojemności godnej jednej flaszki i jeszcze trochę. Dobra, zresztą te najmniejsze silniki łączy w sumie jedna główna cecha, mianowicie nijakość. Miały one mniej koni niż podstarzała karuzela na francuskim jarmarku. Zmiana była na tyle duża, jakbyś pożar katedry Notre Dame gasił nie jednym kubkiem wody, tylko dwoma. Dalej było wolno, dalej beznadziejnie, za to spalanie było wciąż na wysokim poziomie. Ale prawdziwe szaleństwo zaczyna się od pojemności 1.4. Szkoda tylko, że mimo większej pojemności Renault dalej nie nauczyło się robić normalnych układów zasilania, bo gaźniki dostawały zajoba, a silniki bardziej się dławiły niż... Tu miałem porównanie nawiązujące do miłości francuskiej, ale chyba sobie odpuszczę, bo podobno ten program oglądają również emeryci. A teraz, ladies and gentlemen, czas na wersję, która jest dokładnie w tym kurwa egzemplarzu. Silnik 1.7, czyli syndrom zbyt późnego dojrzewania, przeznaczony dla osób, które naprawdę wierzyły, że Renault 11 może być szybkie. Ale przy masie auta, aerodynamice cegły i skrzyni biegów, która działała z precyzją francuskiego kelnera na przerwie na szluga, nie miało kurwa absolutnie żadnego znaczenia. No i o silniku 1.4 turbo, czyli tej żabojackiej parodii sportu, opowiadałem chwilę temu, więc nie będę się dwa razy powtarzał.
Dwa razy nie będę powtarzał.
Jeżeli uważasz, że nie mogło być gorzej, posłuchaj tego. Renault stwierdził, że wpierdoli pod maskę silniki diesla. Do wyboru były dwa, z czego jeden był gorszy od drugiego. 1.6D to była wersja dla ludzi, którzy mieli totalnie w dupie osiągi i dodatkowo kochali ból. 55 koni w 11 to była wartość tak symboliczna, że bardziej realistyczny byłby napis: dobra, spokojnie, po prostu kurwa nie przyspieszam.
Był wolniejszy niż francuska biurokracja, a moment obrotowy miał tak niski, że najebany rowerzysta miał lepsze wyniki. Tyle, że Francuzi zrobili jeszcze wersję z turbo. Tylko chyba kurwa nikt nie wie po co. Efekt? Niewiele lepszy niż poprzedni silnik, dalej wolny, dalej dymił jak kominek w normandzkiej chacie i dalej miał kulturę pracy porównywalną do kłótni dwóch żab. Podsumowując, wszystkie silniki można określić jednym zdaniem. Miałeś swój wybór na motoryzacyjne cierpienie. Każdy z nich miał jedną wspólną cechę, mianowicie był żałosny. To było jak wybór między różnymi rodzajami francuskiego sera. Niby się różnią, ale i tak każdy z nich śmierdzi. To auto było wolne, nieprecyzyjne, paliło w chuj więcej niż wypadało.
Oczywiście nie tak jak produkowane w tamtych czasach nasze polskie duże Fiat.
Diesel? Masochizm. Benzyna? Męka. Turbo? Proszę cię. Generalnie gdyby ten samochód był filmem, to byłby niskobudżetowym horrorem klasy B. Takim, którego wyłączasz po 10 minutach oglądania, bardziej z żałości.
Tak czy inaczej oczywiście są jakieś pozytywy, no bo ciężko by było, aby auto było usłane jedynie wadami. Na przykład gdyby w latach 90. był konkurs na najmniej chętnie kupowanego hatchbacka, to jedenastka nawet nie otarłaby się o podium.
Ona by tam zapuściła korzenie. To może ten model skrywał jednak jakieś tajemnice, które czynią go wyjątkowym? Nie. Jednak nie. Ale skoro już tu jesteśmy, to rzućmy okiem na 11 absurdalnych ciekawostek o Renault 11, czyli zbiór faktów, które i tak nikogo nie interesują, ale mogą ci się przydać, jeśli na przykład utkniesz na nudnej domówce i będziesz chciał skutecznie odstraszyć ludzi. Numer 1. Renault 11 wystąpiło w Robocopie. To auto idealnie tam pasowało, bo sam film opowiadał o technologii, która działała źle. I cyk, dwójeczka. Jedenastka była tak naprawdę hatchbackiem modelu 9. Jeżeli nie wiedziałeś nawet, jak wyglądał ten model, to się nie przejmuj, bo nawet starsi ludzie nie chcą pamiętać ani o jednym, ani o drugim. Numer 3. Ten model był jednym z pierwszych aut z cyfrowym wyświetlaczem. Co prawda częściej niedziałającym niż działającym, ale był.
4.
Francuzi twierdzili, że R11 jest dynamiczne. Warto tylko dodać, że w testach używali silnika turbo, którego nikt nie kupował. Zresztą ta wersja i tak była szybka, przede wszystkim na papierze. 5. W USA sprzedawano jako Alliance, co miało sugerować, że jest lepsze. Ale w sumie to była taka sama lipa. Zresztą może zamiast słowa sprzedawano, lepiej abym użył stwierdzenia, że w USA auto było dostępne. 6. Była dostępna wersja Cabrio, jednak ciężko ją znaleźć, bo ludzie padali ze śmiechu na jej widok. Numer 7. Była wersja Renault 11, która wyróżniała się luksusowym wyposażeniem i nosiła oznaczenie TXE. Te ekskluzywne wyposażenie to innymi elektryczne szyby, które najczęściej się zacinały. Numer 8. W wyścigach samochodowych Renault 11 nie istniało. Żartowałem. W rajdach Renault 11 ścigał się m.in. Andrzej Koper. Numer 9. Może i ten model nie miał sukcesów sprzedażowych w latach 80., ale już dekadę później był prawdziwym hitem. Znaczy, tyle, że na stacjach demontażu pojazdu. Numer 10. W latach 80. istniały mocne wersje hatchbacków, takie jak Golf 2 GTI, Ford Escort RS, Opel Kadett GSI i żadna wersja Renault 11. 11. Przez wiele lat ten model był używany przez francuską policję. Swoją drogą, przestępcy musieli mieć niezły polew, uciekając przed funkcjonariuszami w tych demonach prędkości.
Czego oczywiście nie mogli poczuć polscy złoczyńcy, kiedy nasi gliniarze gonili ich polonezami.
12. Jeżeli właśnie twój mózg ma error, bo powiedziałem, że ciekawostek będzie 11, a właśnie słyszysz kolejną, pamiętaj, że ten program nie do końca jest dopracowany. Podobnie zresztą jak model auta, o którym dzisiaj snuję swoją narrację. W kampaniach reklamowych jedenastka była promowana hasłem co oznacza samochody do życia.
Des voitures à vivre.
Ironia jednak polegała na tym, że życie z tym autem przypominało bardziej telenowelę pełną dramatów niż spokojną egzystencję. Kolejna rzecz to pierwszy keyless. To znaczy, tak jakby keyless. W latach 80. francuski producent wprowadził system zdalnego otwierania drzwi na podczerwień znany jako PLIP, co było prawdziwą magią w tamtym okresie. Oczywiście działał on tak samo dobrze jak całe auto, więc próba zaszpanowania tą funkcją wśród francuskich świń często kończyła się wyśmianiem. Renault 11 wystąpił również w kilku produkcjach filmowych i to, uwaga, niekoniecznie jako statysta. W filmie Zabójczy widok, czy jak wolą puryści A View to a Kill z Rogerem Moorem, James Bond na emeryturze porywa paryskie taksówkarskie Renault 11 TXE i w szaleńczym pościgu auto traci dach, potem zostaje przycięte na pół, a mimo to dalej sunie po ulicach Paryża, udowadniając, że nawet po amputacji może być bardziej użyteczne niż niektóre pełnosprawne samochody. Co tylko pokazuje, jak wiele nieprawdy można zobaczyć na filmach o przygodach 007, bo Renault 11 miało problem, żeby jeździć nawet gdy teoretycznie było sprawne. Podsumowując, chociaż łatwo jest kpić z modelu 11, to trzeba przyznać, że ten model miał swoje momenty chwały.
Co prawda ciężko mi o jakimś sobie przypomnieć, ale z pewnością miał.
Był trochę jak ten niezdarny kuzyn na rodzinnych spotkaniach. Wszyscy się z niego śmieją, ale bez niego byłoby jakoś nudno. Francuzi dostali solidną lekcję pokory, która pozwoliła im stworzyć lepsze samochody w przyszłości, bo chociaż jedenastka była jak niechciane dziecko w rodzinie hatchbacków, to jednak stworzyła fundamenty pod przyszłe modele, które osiągnęły zdecydowanie większe sukcesy sprzedażowe. Francuzi wyciągnęli wnioski z porażki i stworzyli później bardziej udane konstrukcje, takie jak Renault 19 czy Renault Megane. Model 11 tylko we Francji produkowany był od 1983 aż do 89 roku, a później tłukli go jeszcze do początku lat 2000 w Turcji i w Chinach. Co może być tylko nadzieją dla jakiegoś kasztana, którego życie jest chujowe, a on musi się krzątać po tym świecie. Zresztą tego samego kasztana, który napisze komentarz, że powinniśmy byli zrobić całe auto, a nie tylko w połowie. To znaczy tak jakby w połowie, bo maskę na pół przedzielał radio, a on na jedno oko nie widzi, a na drugie jest ślepy. Dlatego wyszło mu takie 51,5%. Zresztą to wszystko zrobiliśmy chemią i produktami najpopularniejszej marki produkującej chemię samochodową w Polsce, czyli ADBL.
A to wszystko po to, aby auto prezentowało się tak.
Płynęły kolorowe sny, Bellamy. Kolorowe sny, kolorowe sny. Byłeś turbo bez turbo, lity i chujni król. Gdy wcisnąłem gaz, poczułem tylko ból. I choć nie masz mocy, wcale się nie toczysz. Dzięki ADBL w połowie lukiem zauroczysz. Dałeś dla nas w połowie kolorowe sny. Przez ciebie z oczu nam płynęły łzy. Choć pędziłeś u nas tylko kilka dni, by powiedzieć nam francuski c'est la vie. Dwa ostatnia iskra twego silnika dźwięk zabrzmiał jak przejechanego psa jęk. Lecz byś choć w połowie wyglądał jak sen, wleciał cały zapas chemii prosto z ADBL. Dałeś dla nas w połowie kolorowe sny. Przez ciebie z oczu nam płynęły łzy. Choć pędziłeś u nas tylko kilka dni, by powiedzieć nam francuski c'est la vie. Dałeś dla nas w połowie kolorowe sny.